Witaj. Tematem tego educastu jest miłość i ocena polskiego społeczeństwa w lalce. Jeśli oglądałeś poprzedni educast dotyczący powieści Prusa, to wiesz już, że jest to powieść realistyczna o trzech pokoleniach idealistów, których losy opisane są na szerokim tle społecznym. A także, że jest to powieść o miłości, która ma w gruncie rzeczy destrukcyjny wpływ na Wokulskiego. O tym aspekcie opowiem Ci dokładniej w tym edukaście, a także postaram się wyjaśnić Ci, jakie było polskie społeczeństwo końca dziewiętnastego wieku. W pierwszej kolejności chcę przybliżyć Ci postać Stanisława Wokulskiego, o którym Stefania Zahorska pisała tak. Kopciuszek Wokulski podnosi się z dna krzywdy i czarodziejsko osiąga pozycję, która się jemu należy. Z biednego staje się bogaty. I odtąd dzieje się wszystko jak w bajce. Ma nieograniczone możliwości. Ma na wszystko pieniądze. Masy pieniędzy. Wszystko może zrobić. To najkrótsza synteza losów Wokulskiego, dodatkowo bardzo słuszna. Zobacz, Wokulski urodził się przypuszczalnie w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku w zubożałej rodzinie szlacheckiej. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym do tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym pracował w winiarni Hopfera jako pomocnik kelnera i jednocześnie uczył się najczęściej nocami. Potem od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego zamieszkał u Rzeckiego i kontynuował naukę na kursach przygotowawczych i dalej na studiach w szkole głównej. Musisz pamiętać, że wtedy studia były przywilejem, na które mogli sobie pozwolić tylko bardzo bogaci lub tak jak Wokulski, bardzo zdolni młodzi ludzie. Następnie Stanisław brał udział w powstaniu styczniowym. Aresztowany przebywał na zesłaniu syberyjskim. Powrócił do Warszawy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Z pomocą Rzeckiego znalazł pracę w sklepie u Minclów. Po śmierci szefa ożenił się z wdową po nim. Cztery lata później Małgorzata zmarła i pozostawiła mu majątek. Wokulski powrócił wtedy do nauki. Pewnie zostałby przyrodnikiem, ale spotkał na swej drodze Izabelę Łęcką. To wydarzenie zdeterminowało jego dalsze losy. Postanowił jej zaimponować, odniósł sukces ekonomiczny. Możemy stwierdzić, że był świetnym menedżerem. Nawet gdy uciekł do Paryża przed nią, przed Izabelą, nie potrafił o niej zapomnieć.
Wrócił, by po jakimś czasie zostać przez Izabelę totalnie upokorzonym. Mam tu na myśli scenę podróży pociągiem opisaną w trzynastym rozdziale drugiego tomu. Przeczytaj go uważnie. Romantycznym typowo i pełnym desperacji gestem próbował popełnić samobójstwo. Nieskutecznie. Jego losy i cała powieść mają charakter otwarty. Wokulski tajemniczo znika, zrywa z dotychczasowym życiem. A my możemy rozważać różne hipotezy dotyczące jego dalszych losów. Zobacz, to nieprzeciętny człowiek, zdolny, pracowity, zafascynowany nauką i jednocześnie nieszczęśliwy, nie umiejący cieszyć się życiem, zagubiony, głównie za sprawą kobiety, która na niego nie zasługiwała. Te sprzeczności w postawie Wokulskiego są bardzo ważne. Dlatego dla Ciebie ważne jest zwrócenie uwagi w każdym wypracowaniu dotyczącym jego kreacji na to, co bohater myśli i czuje. Bo sfera emocjonalna często kłóci się z racjonalną. Przecież nie tylko w przypadku bohaterów literackich. No i sam w końcu Wokulski tak podsumowuje swoje życie. Czym ja jestem? Pytał się nieraz i stopniowo formułował sobie odpowiedź. Jestem człowiek zmarnowany. Miałem ogromne zdolności i energię, lecz nie zrobiłem nic dla cywilizacji. Później przyszło mu na myśl, na co to on strwonił siły i życie. Można powiedzieć też, choć to straszne uproszczenie, że Wokulski jest rozdarty między światopoglądami dwóch epok, romantyzmu i pozytywizmu. Ja jednak wolę twierdzić, że jak większość nieprzeciętnych ludzi jest postacią złożoną. Czuje i myśli na tyle dużo, że czasem sam się w tym gubi. Nie ma w sobie takiej niezachwianej pewności siebie, swych wyborów. I ty i ja możemy sobie postawić pytanie, dlaczego taki człowiek jak Wokulski nie odniósł życiowego sukcesu. Myślę, że najlepiej umiałaby odpowiedzieć na nie Izabela Łęcka. Zauważ, to ona miała największy wpływ na bohatera. No ale po kolei. Wspomniałam już, że od momentu, kiedy ją zobaczył po raz pierwszy w teatrze, zmieniło się jego życie. Prawie jak Gustaw z czwartej części Dziadów uczynił z miłości do niej absolut, kreujący jego postępowanie również w innych sferach życia. A sama Izabela?
Izabela Łęcka jest ukształtowana pod wpływem sentymentalnych romansów i wychowania typowego dla kręgu arystokratycznego. Była nad wyraz piękna, swym urokiem wabiła mężczyzn, przyciągała ich spojrzenia. Pozbawiona głębszych zasad moralnych, urodę traktuje jak towar, małżeństwo jak transakcję, w której zapłatą za jej urodę będzie zapewnienie odpowiednich dla niej warunków bytowych. Jest egoistyczna, próżna, zimna, pozbawiona uczuć, zapatrzona w siebie. Izabela nie potrzebuje przyjaciół bliskich, wystarcza sama sobie. Miała jednak wypaczone spojrzenie na świat. Bała się ludzi z niższych sfer. Bała się codzienności i zwyczajności. Traktowała ludzi jak zabawki, wysługiwała się nimi w drodze do celu, jakim była fortuna, bogactwo, wygodne życie. Właśnie dlatego miała wysokie mniemanie o sobie. Uważała samą siebie za boginię, kobietę niezwykłą i bajecznie piękną. Najlepiej charakteryzuje ją doktor Schumann. Gdyby ją kto szczerze zapytał, czym jest świat, a czym ona sama, niezawodnie odpowiedziałaby, że świat jest zaczarowanym ogrodem napełnionym czarodziejskimi zamkami, a ona boginią czy nimfą uwięzioną w formy cielesne. Mimo to wokół niej ciągłe, ciągle były tłumy wielbicieli. Zawsze była w centrum zainteresowania. Jednym z takich wielbicieli był Wokulski. To przez Łęcką stracił chęć do życia, doprowadziła go do psychicznej ruiny. Poniekąd skazał sam siebie na banicję społeczną. Można ją chyba nazwać kobietą fatalną, bo sama też nie potrafiła być szczęśliwa. Czesław Miłosz pisał, że Łęcka stanowi portret satyryczny. Uzasadnieniem może być stwierdzenie, że jej uroda jest często wprost proporcjonalna do głupoty. Prócz Łęckiej fascynuje Wokulskiego nauka. Ma wybitny talent, dobrze się czuje w otoczeniu takich ludzi jak doktor Schumann, profesor Geist, Julian Ochocki. Pewnie szkoda, że nie rozwijał się w tym kierunku. No ale wtedy zakończenie powieści musiałoby być szczęśliwe, a intencja twórcza Prusa była widać inna. Teraz chcę Ci wyjaśnić dokładniej niż do tej pory, jak portretuje Prus polskie społeczeństwo w lalce. To bardzo ważne zagadnienie, bo koniec wieku dziewiętnastego był czasem ogromnych zmian w strukturze społecznej. Stało się to między innymi za sprawą rozwoju przemysłu i, co za tym idzie, rozwoju nowej warstwy społecznej, to znaczy mieszczaństwa. Ta grupa społeczna była bardzo zróżnicowana. Oczywiście nie tylko pod względem ekonomicznym, choć trzeba przyznać, że był to główny powód rozwarstwienia.
Mieszczaństwo miało podstawowe trzy warstwy, mianowicie polskie, na przykład Szprot, Węgrowicz, Deklewski, Krzeszowska, pochodzenia niemieckiego, na przykład Minclowie, i pochodzenia żydowskiego. Przedstawicielami są Szlagbaumowie i doktor Szuman. Niestety Polacy są najliczniej obdarzeni wadami, z których na pierwszy plan wysuwa się lenistwo, brak energii i wiary, że można coś zmienić, poprawić swój los. Zdecydowanie powinni się, jak wynika z powieści, wzorować na mieszczaństwie pochodzenia niemieckiego z jego kultem pracy i żydowskiego ze zdolnościami ekonomicznymi. Jednak najgorzej wygląda sytuacja biedoty, ludzi, którzy wegetowali na granicy przeżycia. Szczególnie widoczne jest to u mieszkańców Powiśla, po którym oprowadza czytelnika Wokulski, a narrator nazywa miniaturą społeczeństwa. Obejrzyj sobie obrazy Podkowińskiego będące panoramami miasta, szczególnie Powiśla. Da ci to plastyczny obraz stanu, o jakim pisał Prus. Inni przedstawiciele biednego ludu to furman Wysocki, Węgiełek, Magdalenka. Część mieszczaństwa stanowiła przekształcająca się, przenosząca do miast dawna szlachta. To grupa społeczna, która odchodzi do przeszłości. Jej przedstawicielem jest między innymi ojciec Wokulskiego i pani Misiewiczowa. Inna grupa, która nie potrafi pogodzić się z upływem czasu i zmieniającymi się warunkami społecznymi, to arystokracja, której przedstawicielami są na przykład Łęccy, książę, baron Krzeszowski, baron Dalski, Starski. Ukazana została w większości przypadków negatywnie, jako pełna pychy, lenistwa, zakłamania i manii wielkości, za którą niestety nie stoją zalety mogące ją usprawiedliwiać. Koronnym przykładem jest tu postawa Łęckich, którzy żerują na dobroci i zaślepieniu Wokulskiego, aby poprawić swą sytuację materialną. Dojmujący jest też wśród nich brak patriotyzmu, zainteresowania sprawami społecznymi, narodowymi. Generalnie społeczna ocena, jakiej dokonuje w powieści Prus, jest bardzo pesymistyczna. Najlepiej wyraża ją następujący cytat. Jedni giną z niedostatku, a drudzy z rozpusty. Praca odejmuje sobie od ust, ażeby nakarmić niedołęgów. Miłosierdzie hoduje bezczelnych próżniaków, a ubóstwo, nie mogące zdobyć się na sprzęty, otacza się wiecznie głodnymi dziećmi, których największą zaletą jest wczesna śmierć. Chyba sam przyznasz, że nie brzmi to zbyt optymistycznie.
Pamiętasz, mam nadzieję, jak na początku tego educastu cytowałam opinię o Wokulskim Stefanii Zahorskiej. Pisała ona, że Wokulski ma nieograniczone możliwości. Dzięki sukcesowi ekonomicznemu może wszystko. No tak, tylko dlaczego brak szczęśliwego zakończenia? Dlaczego bohater nie wykorzystał swej szansy, a gorzej, stracił wszelkie złudzenia? Może dlatego, abyśmy mogli nazwać Lalkę powieścią o zmarnowanych szansach i to nie tylko szansach Wokulskiego, ale sporej części polskiego społeczeństwa. Na koniec chciałam Ci serdecznie polecić esej Olgi Tokarczuk pod tytułem Lalka i Perła. Szczególnie jeśli potrzebujesz ciekawych informacji o specyfice kreacji bohaterów i wątku miłosnym w powieści, na przykład do prezentacji maturalnej. Teraz rozwiąż test i utrwal swą wiedzę, korzystając ze ściągi. Możesz także obejrzeć adaptację filmową powieści, pozwoli Ci to lepiej ogarnąć rozbudowaną fabułę utworu.